Gdzie teraz jesteś? Co teraz robisz? Czy mogę zadzwonić? Tak po północy, bo widziałem cię we śnie i wyglądałaś pięknie, tak że nie mogę zasnąć. Bo jesteś kolorem, którego nie umiem nazwać. Przyciąga mnie w twoją stronę, coś to nie grawitacja. Gdy jadę do ciebie, nie patrzę na świat, bo z tobą cały ten świat
to nasza loża prywatna. Nasza loża prywatna. Nasza loża prywatna.
Nie musisz nic mówić, znalazłem cię tylko, żebyśmy mogli się zgubić. Z klubu do domu, do fury w kierunku morza, tylko żeby wrócić po zachodzie słońca. Wiem, jak to wygląda, może jestem zakochany, a może młody i głupi. Czuję się jak młody Bóg, jak wsiadamy razem do BMW. Masz cały mój wzrok na sobie jak futro z norek. Cały dzień myślę, myślę o tobie i gdzie cię zabiorę. Oni nie dogonią ciebie, kiedy jesteś w moim samochodzie. Kiedy siedzisz obok, wtedy lubię latać bokiem, bo jesteś kolorem, którego nie umiem nazwać. Przyciąga mnie w twoją stronę, coś to nie grawitacja. Gdy jadę do ciebie, nie patrzę na świat, bo z tobą cały ten świat
to nasza loża prywatna. Nasza loża prywatna.